Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku, w którym możecie poznać kolejnego pracownika Fundacji Leny Grochowskiej. Dziś jest z nami Edyta Sawicka, bardzo ciekawa postać. Cześć Edyta.
Cześć, Aniu.
Cieszę się, że jesteś z nami, bo słuchajcie, na co dzień Edyta pracuje w pracowni krawieckiej, szyje dla nas przepiękne tekstylia, chociażby te poduszki, które są tutaj za nami. Na co dzień robisz też torby, które super sprzedają się w hotelach.
Tak.
Teraz dopiero mówiłaś mi, że ostatnia sztuka się sprzedała, musisz dorabiać.
No, no wczoraj, przy, przy, przedwczoraj właśnie została, jak były te warsztaty, to jedna osoba kupiła i została tylko jedna torba.
No świetnie.
No i nie ma, ja muszę robić dalej o torby. Musi Mariola mi pokazać i muszę pomóc robić o.
No właśnie, w pracowni krawieckiej pracujesz już ile czasu?
Mm. Już dwa lata.
Bo od dwóch lat jesteś w fundacji i od razu trafiłaś do warsztatu krawieckiego?
Tak.
Na warsztat krawiecki?
Tak.
Mhm.
Bo była jeszcze Ania Komecka wtedy.
Spełniasz się w tym.
Tak.
Choć marzyłaś o tym, by pracować na kuchni.
No, no, no chciałabym gastronomię, ale tak nie wyszło, ale z jednej strony nie żałuję mojej wychowawczyni i ocenie, bo tam znałam nauczycieli i to wszystko i może źle się uczyłam, ale, ale czwórkę z dobrym wynikiem zdałam.
Chciałaś być szefową kuchni. No to przecież czwórka to jest, no, można powiedzieć, dobra ocena.
I bluzkę, i bluzkę na koniec roku akurat uszyłam sama w szkole zawodowej.
Mhm.
Sama uszyłam i, i, nią, i nią byłam nawet na zakończeniu roku szkolnego.
No i piękna sprawa. Pięknie.
Tylko nie mam tej bluzki, żeby pokazać.
A mieścisz się jeszcze w tę bluzkę?
Nie, bo już jej, bo, bo już jej nie mam, nawet nie wiem, gdzie ona jest, by gdzieś, nie wiem.
<laughs> Bo trochę lat minęło. A. Słuchajcie, zawodowo Edyta jest krawcową, tak możemy powiedzieć, bo przecież masz dyplom krawiecki.
Tak.
Tak, a prywatnie żona od dwudziestu pięciu lat, w tym roku srebrne gody.
Tak.
Powiedz, jak ten twój mąż wytrzymał z tobą dwadzieścia pięć lat?
No ja też się dziwię, <laughs> że dlaczego, le, le, le.
<laughs> To był żart. Powiedz, jak ty z nim wytrzymujesz tyle lat.
Ja wytrzymuję, no jakoś się da radę. Raz się kłócimy, to kłócimy się, ale ja mówię do niego, jak ja mogłam wytrzymać w takim jednym dwadzieścia pięć lat i się śmieję oboje. A on mówi, no a jak ja ze mną wytrzymał, tylko powiedział inne słowo.
Ale przecież historia zaczęła się przepięknie.
No, no, no.
Posłuchajcie, bo to bardzo ciekawa historia. Jak się poznaliście?
O, no to poznaliśmy się akurat, ja pojechałam do koleżanki, on by, by, po, po, przyjechał do koleżanki, ja się trochę wstydziłam tak tych kolegów, tych wszystkich, o. No i z, z, przyjechałam, poznałam jak mieszka z nimi i tak zobaczył niebieskie oczy, blondynkę, powiedział, że spojrzał na mnie i tak powiedział, to będzie moja żona.
Ale dodajmy, że miał wtedy dziewczynę.
Pojechał do... Tak, ale, ale z nią już zerwał, bo dała jemu zegarek i wszystko.
Ale zerwał z nią po tym, jak spotkał ciebie?
No u niej właśnie to, tego się stało z tego względu, że po prostu oddał jej wszystko.
To właśnie ja malowałam ten zaułek, nakładaliśmy farbę jasną, potem
Zegarek i oddał co, co, co tego i koniec już był. On nie, nie
Zobaczył twoje błękitne oczy i się po prostu w nich
ciemniejszą i ciemniejszą
zakochał.
zanurzył, utopił się w nich.
tą niebieską.
Tak, powiedział, że pojechał do domu i po drodze myślał, pojechał do domu, powiedział mamie, mamo, ja będę się żenić blondynką.
Wycieraliśmy takie kontury, były czarne, pomarańczowe i żółte.
I ty musiałaś to po prostu przyjąć do swojego serca.
No. No, no musiałam, tylko że po prostu bałam się trochę, jak mi teściowa zareaguje, jak pojechałam pierwszy raz. Tylko że ja dziadek jak zobaczył, bo elegancko się ubrałam, bo ja się nie pozwolę, żeby tak tego, tą spódnicę długiej, takiej ładnej pojechałam.
No jasne, w końcu zawodowa krawcowa musi się dobrze ubrać.
Bo umalowałam się tak jak potrzeba, na, na zabawę jak jeździłam, to musiałam się umalować.
Elegancko.
To się pokazałam z najlepszej strony i dziadek jak zobaczył, mówi, o jaka ładna blondynka wyszła z samochodu. I się śmiałam, o. Wtedy. I się bałam trochę, jak mnie zareaguje, o.
I po jakim czasie wzięliście ślub? Szybko.
No pół roku chodziliśmy do, do zaręczyn, bo myśmy się zaręczyli w czerwcu.
Bardzo szybko.
No i później pół roku do wesela.
Mhm. Nie żałujesz tej decyzji?
Przychodzi, przycho, nie żałuję, przychodzę do, do przy, po prostu przychodził do mnie codziennie i wieczorami siedział, o.
Mhm.
Ja na, na wesele też go zaprosiłam, bo nie miałam z kim pojechać. Bo miałam do koleżanki, mówię, ja sama nie jadę, bo za ktoś mi po, to ja stamtąd po tego, a wraz już mi tam ktoś, Krzysiek taki jeden oko mi puszczał na weselu.
Porwie. Widzisz, jacy są ci faceci?
No, mówił, że
Ale ty byłaś wierna jednemu.
no byłam, ale wraz powiedział, że na kawę przyjedzie i, i przyjechał Krzysiek na kawę. I ja mu po, <laughs> się zaśmiałam, mówię, co za, co za wariat, mówię, przyjechał na kawę, o.
A ty twardo nie.
Nie przyjechał, tylko ja się,
Przyjechał, tylko ty twardo byłaś na nie.
no, tylko ja się zdziwiłam właśnie, akurat poszłam do koleżanki.
No wiesz, już tacy są faceci, po prostu nie odpuszczają.
No,
No ale jesteś dziewczyną wartą grzechu, więc po prostu rozkochiwałaś ich w sobie.
<laughs> no tak.
I powiedz mi, Edyta, bo ty na co dzień jesteś super optymistką.
Może jakieś dasz nam fajne rady? Chciałabym y, usłyszeć od Ciebie dwie rady. Jako y, pracownik Fundacji Leny Grochowskiej, jak być pozytywnie nastawionym człowiekiem do pracy?
Ja.
To po pierwsze.
No.
A po drugie, dobre rady dla super żony. I wróćmy do tego pytania, jak być super optymistyczną osobą w pracy. I cieszyć się z tej pracy.
No to nie wiem, to trzeba się po prostu cieszyć się, przychodzić do pracy codziennie. Ja to już takie prawie złapałam, że już rano to już o godzina szóstej wstaję, bo już gotowa jestem. O. A jak mi było wtedy tęskno do pracy, jak była ten na, na urlopie, co mam na miesiąc czasu, to mi się tak nudziło. Pytałam się pani Nietki, kiedy do tej pracy, bo ja już w tym domu, już jak to mówią, <laughs> jak to mówią, to brzydkie słowo, nie będę mówić, bo to już tego.
No.
I już mnie tak korciło do tej pracy i że już w tym domu już, już nie mogłam po prostu siedzieć. No i trzeba przychodzić już mnie.
To co cię tak ciągnie do tej pracy, że sprawia, że tęsknisz za pracą, kiedy masz dłuższą przerwę?
Wszystko. Wszystko. Krawiectwo, ceramika, malowanie, wszystko.
Super.
No.
Pięknie, piękna sprawa.
Wszystko.
No i teraz złote rady od super żony. Jak przetrwać z własnym e, mężem, z własnym facetem, e, dwa, już nie mówię o dwudziestu pięciu latach, jak w ogóle przetrwać, żeby było dobrze?
Oj, to nie wiem, to trzeba po prostu się nie, nie dać się kłócić, być pozytywnym, nastawionym, jak on co chce, to, to się zgodzić, czy coś. No i, i co jeszcze, jaka rada? Po prostu tak wszystko robić, żeby, tak jak, jak ja dziś jadę, to już mówię, odradzi mnie, odradzi mnie. A ja mówię, ty, ja mówię, ty, ty, ja mówię, jak to brzydkie słowo, brzydkie słowo, nie powiem.
Boisz się.
Mówię, weź, ja ci nigdy nie zdradzę.
Ale jak ty wyjeżdżasz, to mąż się boi, że ty go możesz zdradzić, tak?
Tak, tak. Ale ja nigdy taka nie będę, bo jednego po prostu wierna jestem, no i jednego kocham.
Jednego go masz, jednego go kochasz.
Całe życie.
Jednego go mam i jednego będę go kochać.
Całe życie.
Piękna, piękna dewiza.
No i, i, no i przeżyłam z nim dwadzieścia pięć lat. No i zobaczymy, czy przeżyję następne dwadzieścia pięć, aby...
Tego wam życzymy.
No, daj Boże, <laughs> zdrowia najwięcej.
Tak. I zdrowia. A powiedz, kto rządzi w domu?
Ja. <laughs>
Edyta Sawicka, optymistka w pracy, rządzicielka w domu, z zawodu e, krawcowa.
Tak.
Życzę Ci, Edyta, wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
E, I zapraszamy do hoteli Arche, bo tam e,
Wiszą obrazy.
Wiszą obrazy y, malarstwa y, Edyty.
No, z Gdańsku, w Gdańsku już wiszą moje, moje obrazy w, w pokojach.
Leżą poduszeczki szyte przez, przez ciebie.
Już.
Edyta, kobieta wielu talentów. Bardzo dziękuję.
No, no.
No i cóż, pozdrawiamy wszystkich widzów i gości hoteli Arche.
Pozdrawiamy.
O, nawet biją nam brawo pracownicy fundacji. Dzięki. <laughs>